Dzień dobry, witam Was u mnie na kanale. Ja nazywam się Karolina Szyszka, a dzisiaj rozważymy kolejne dylematy wnętrzarskie, które właściwie spotykają każdego, kto wykańcza swoje nowe wnętrza. Opowiem Wam o deszczownicy. Powiem Wam, czy warto ją wybrać do łazienki, dla kogo takie rozwiązanie się sprawdzi, a kto niekoniecznie z tego rozwiązania będzie zadowolony. Od razu powiem również, że opowiem o tym temacie przez pryzmat swojego doświadczenia, ale również doświadczenia związanego z moim zawodem. Jestem architektem wnętrz i prowadzę własną autorską pracownię projektowania wnętrz, która nazywa się Grupa NONO. Klienci mojej pracowni również zawsze zastanawiają się, czy wybierać tą deszczownicę, czy nie. Powiem Wam, jak do tematu podchodzimy, czy polecamy, czy nie polecamy. Na początek odpowiedzmy sobie na pytanie, cóż to takiego ta deszczownica. Myślę, że już większość z nas zna ten temat, natomiast żeby nie było wątpliwości, dodam, że deszczownica to jest taki rodzaj baterii wannowej lub prysznicowej, który pozwala nam korzystać z wody, lejąc wodę bezpośrednio na naszą głowę. I jest to rozwiązanie, które występuje w różnych formach. Może być deszczownica podtynkowa, może być natynkowa, może być wyprowadzona również z sufitu. Od razu na początku również powiem, że najczęściej panowie są zwolennikami deszczownicy. Bardzo lubią. Dlaczego? Ponieważ w ogóle deszczownica jest przyjemnym rozwiązaniem, o plusach zaraz opowiem, natomiast panowie najczęściej nie mają problemu z moczeniem, myciem włosów. Natomiast panie nie zawsze przy każdej kąpieli myją swoje włosy i wtedy deszczownica może być właśnie dla nich kłopotliwa, ponieważ może spowodować, że te włosy, które są idealne i nie wymagają kąpieli, po prostu zmoczą się. Dlatego niezależnie od tego, czy wybieramy tę deszczownicę pod nasz prysznic, czy też nie, zalecam, by zastosować również słuchawkę z wężem, ponieważ wtedy mamy zawsze możliwość, by bardziej mobilnie spłukiwać ze swojego ciała wodę, albo po prostu dużo łatwiej będzie nam umyć przestrzeń, w której się kąpiemy, gdy ten wąż jest w prysznicu zamontowany. Dobrze, w takim razie przejdźmy do plusów. Jakie są plusy deszczownicy? Przede wszystkim deszczownica jest bardzo przyjemna i uprzyjemnia nam korzystanie właśnie z kąpieli. Deszczownice mają możliwość regulacji wody, wielkości kropel. Te krople wody są napowietrzane, więc uzyskujemy bardzo różny strumień wody. On może być mocniejszy albo delikatniejszy, co też powoduje, że na przykład nasze ciało jest bardziej masowane i po prostu te doznania spływu wody po naszym ciele są ciekawsze. Jest to bardzo przyjemne rozwiązanie, które myślę, że każdy doceni i pochwali. Plusem użycia deszczownicy jest również to, że dużo łatwiej moczy się czy też spłukuje się ciało w czasie kąpieli, ponieważ woda bezpośrednio spada na naszą głowę i centralnie oblewa całe nasze ciało. Natomiast jeżeli mamy w prysznicu wąż z słuchawką, to ta woda działa bardziej kierunkowo, w zależności od tego, jak sobie tę wodę ustawimy. No i właśnie kolejny plus jest taki, że deszczownica uwalnia nasze ręce w czasie kąpieli. Mamy tą wodę ustawioną po prostu centralnie nad głową i możemy mydlić swoje ciało obiema rękami bez konieczności na przykład trzymania słuchawki w ręce. Kolejnym plusem zastosowania deszczownicy jest kwestia wizualna. To też jest przecież bardzo ważny element. Deszczownice bardzo ładnie, elegancko wyglądają we wnętrzach. Tym bardziej, jeżeli zależy nam na em, takim nowoczesnym charakterze naszej łazienki, wtedy ta deszczownica po prostu może być elementem, którego na przykład w ogóle nie widać, w przeciwieństwie do węża i słuchawki. Deszczownica może być wbudowana, załóżmy, w sufit. Wtedy mamy wrażenie, że woda wypływa nam po prostu z sufitu. Jeżeli jednak ta deszczownica będzie bardziej widoczna, bo na przykład będzie elementem natynkowym albo podtynkowym, ale po prostu ta deszczownica jest widoczna, wtedy możemy zadbać o jej detal, o to, jaką ma formę i po prostu ten element będzie ładnym detalem naszej łazienki, będzie taką biżuterią. Kolejnym plusem jest to, że wiele deszczownic ma wbudowane perlatory lub systemy, które właśnie powodują, że ta woda po prostu jest mniej eksploatowana, wypływa jej mniej, a nadal mamy to poczucie, że całe ciało jednocześnie jest pokryte wodą. Więc to jest ekologiczne, ekonomiczne rozwiązanie, ponieważ mniej wody zużywamy, a mamy wrażenie, że tej wody leci po prostu z niej dużo. Przejdźmy w takim razie do minusów deszczownicy, bo niestety jak każde rozwiązanie ma swoje plusy, ale też minusy. Minusem oczywiście jest moczenie włosów, na którym nie zawsze każdemu zależy. Tak jak już wspomniałam na samym początku, nie każdy potrzebuje umyć włosy za każdym razem, gdy bierze kąpiel. Więc w momencie, gdy mamy deszczownicę i ta woda leci bezpośrednio z góry, to aby nie zmoczyć włosów, musimy troszeczkę się przechylić, nachylić tak, żeby tych włosów nie zwilżyć wodą. Więc to może być dla niektórych minus. W takiej sytuacji polecam właśnie dlatego skorzystanie z węża i z dodatkowej słuchawki, która zawsze powinna być w prysznicu niezależnie od funkcji, czy ta deszczownica jest, czy też nie. Kolejnym minusem tego rozwiązania jest koszt. Z uwagi na to, że jest to kolejny element w naszej kabinie prysznicowej, to po prostu musimy za niego dodatkowo zapłacić. Nie tylko kosztem będzie sama bateria, ale też montaż, ponieważ wykonawcy mają więcej pracy przy mm, tworzeniu całego zestawu wodno-kanalizacyjnego, więc pewnie wykonawcy też troszeczkę więcej doliczą za montaż deszczownicy. Kolejny minus to trudność czyszczenia tego rozwiązań. Chodzi przede wszystkim o to, że deszczownice montowane są wysoko, muszą być nad naszą głową.
Im jesteśmy wyżsi, tym wyżej ta deszczownica się znajduje. I za każdym razem, niezależnie od wysokości, trudniej do niej sięgnąć niż w sytuacji, gdy mamy na przykład samą słuchawkę i wąż. Poza tym nie tylko chodzi o sięgnięcie do tej baterii, ale też czyszczenie em, otworów, z których wycieka woda. Jeżeli na przykład nie mamy mm, urządzenia, które nam odkamienia wodę w naszych wnętrzach, w naszym domu, to może się zdarzyć, że te dziurki, które zapewniają nam wypływ wody, po prostu zachodzą kamieniem. Jeżeli nie będziemy ich czyścić regularnie, to po prostu te kanaliki mogą się zatykać. Oczywiście można je wyczyścić, natomiast jest to po prostu trudniejsze z uwagi na lokalizację tej deszczownicy. Nie bójcie się jednak, że ta deszczownica zupełnie przestanie działać, czy będzie to bardzo kłopotliwe i uciążliwe. Ja osobiście też korzystam z deszczownicy i rzeczywiście mm, po prostu trzeba ją czyścić regularnie, ale no nie codziennie, nie co tydzień. Kolejnym minusem, który zauważyłam, jest również to, że w deszczownicy kumuluje się woda. Zresztą jak w większości baterii i ta woda po prostu, gdy tam stoi i zostanie, traci swoją temperaturę. W momencie, kiedy otworzymy wodę w prysznicu i wyleci nam woda z deszczownicy bezpośrednio na nas, może to być niekomfortowe uczucie, bo po prostu ta woda będzie chłodna. Dlatego też często stosujemy na przykład w swoich projektach rozwiązanie, gdzie woda uruchamiana jest w taki sposób, w takim miejscu, żeby nie było konieczności stania pod tą właśnie deszczownicą, więc otwieramy wodę, ta woda sobie tutaj spływa i dopiero gdy jest ciepła, możemy pod tę deszczownicę wejść. Kolejny minus, który zauważyłam, to też dotyczy włosów, to trudniejsze spłukiwanie piany z szamponu czy odżywki. Zdecydowanie bardziej korzystnym rozwiązaniem jest używanie słuchawki do spłukiwania wody, dlatego że to ciśnienie czy ten strumień wody jest mocniejszy i bardziej z jednego punktu. W związku z tym szybciej i dokładniej spłukujemy nasze włosy. Jeżeli robimy to z deszczownicy, bo to przecież nadal jest możliwe, to po prostu zajmie nam to troszeczkę więcej czasu. I jeszcze jedna kwestia, którą też em, zauważyłam w czasie korzystania z deszczownicy, jest to, że zanim ta woda doleci do nas, bo to jest odstęp jakieś tam kilkadziesiąt centymetrów od naszej głowy, to ta woda troszeczkę już traci temperaturę. To znaczy, jeżeli mamy ustawioną wodę na temperaturę na przykład czterdzieści stopni i korzystamy z tej temperatury bezpośrednio z węża czy bezpośrednio z deszczownicy, to czujemy różnicę w temperaturze. Ta woda z deszczownicy jest po prostu troszeczkę chłodniejsza, przez to, że ta woda jest bardziej rozproszona, po prostu szybciej traci temperaturę, więc musimy troszeczkę wyższą temperaturę nastawić, korzystając z deszczownicy, niż korzystając ze słuchawki. Natomiast są to bardzo minimalne różnice, które też nie powodują jakiegoś ogromnego dyskomfortu. Ok, to są wszystkie plusy i minusy, które zebrałam, jeżeli chodzi o korzystanie z deszczownicy.
Jestem bardzo ciekawa, czy zgodzicie się z tymi e, moimi podsumowaniami i obserwacjami. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jeżeli jeszcze zaobserwowaliście jakieś dodatkowe plusy, minusy tego urządzenia. Bardzo jestem ciekawa, jakie Wy macie doświadczenia z deszczownicami, czy lubicie to rozwiązanie, czy niekoniecznie. Ja osobiście powiem, że bardzo lubię, natomiast dobrze mieć słuchawkę również z wężem, czyli takie standardowe rozwiązanie w każdym prysznicu czy w wannie. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam Was jeszcze bardziej serdecznie, życząc Wam miłego tygodnia. Widzimy się za tydzień w poniedziałek. Jeżeli chcecie być na bieżąco z wszystkimi wnętrzarskimi moimi informacjami, to subskrybujcie i włączcie powiadomienia. Do zobaczenia. Pa, pa!